Michał Wiśniewski potwierdził, że w przyszłym roku do jego wesołej gromadki dołączy kolejny malec. Z życzeniami ruszyli nie tylko fani, lecz także poprzedniczka Poli Wiśniewskiej, Dominika Tajner. Jak zareagowała na wieść o kolejnym potomku? Znak zapytania. Na początku tego tygodnia Michał i Pola Wiśniewscy szturmem zdobyli czołówki branżowych portali. Wszystko za sprawą zdjęcia pozytywnego testu ciążowego i potwierdzenia, że rodzina czerwonowłosego lidera Ich Troje znów się powiększy. Będzie to dla niego już szósta pociecha, a druga wspólna z Polą, z którą doczekał się niedawno syna, Falco Amadeusa. Michał Wiśniewski kolejny raz zostanie ojcem. Michał Wiśniewski nie ukrywa, że jest podekscytowany perspektywą ponownego tacierzyństwa. W rozmowach z mediami podkreślał natomiast, że po dołączeniu do patchworkowej rodziny kolejnego nabytku będzie ojcem aż dziesiątki. Bo wychowuje też wspólnie z Polą Wiśniewską jej dzieci z poprzednich związków. Przed ślubem oboje mieli po cztery pociechy na wychowaniu. My to jednak kochamy, tak się dobraliśmy, chwalił się w rozmowie z portalem Co za tydzień. Od momentu ogłoszenia radosnych wieści fani lidera Ich Troje tłumnie słali serdeczne życzenia pod adresem pary. Okazuje się, że do osób, które złożyły czerwonowłosemu wokaliście gratulacje, należy też jego była żona i poprzedniczka Poli, Dominika Tajner. Dominika Tajner gratuluje Michałowi kolejnego dziecka. O tym, że Michał otrzymał już formalne gratulacje od Dominiki, poinformowała sama zainteresowana w rozmowie z Super Expressem. W krótkim komentarzu dla wspomnianego medium Tajner zapewnia, że życzy byłemu jak najlepiej i cieszy się razem z nim. Już pogratulowałam Michałowi. Cieszę się, że jest szczęśliwy i życzę jemu oraz jego rodzinie wszystkiego najlepszego, zapewniła poprzedniczka Poli w wypowiedzi dla tabloidu.
Dziennik informuje też, jakoby pozostałe ex-żony gwiazdora nie były równie chętne, aby komentować sprawę na łamach mediów. Zgodnie z doniesieniami tabloidu, do tej pory wyłamała się jedynie Dominika. Wszystkie poprzednie małżonki Michała Wiśniewskiego nabrały wody w usta i nie chciały komentować radosnej nowiny ogłoszonej przez lidera Ich Troje i jego żonę. Wyjątek zrobiła Dominika Tajner, poinformowano.